Black o smaku alkoholu. Czego to ludzie nie wymyślą, żeby kurde podnieść sprzedaż, co nie? Ale no cóż, ja jestem tu od tego, żeby to sprawdzić, tak więc zobaczmy, jak będzie smakował Black o smaku szprica. Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj Black, którego nie wiem, jak sklasyfikować. <laughs> No okej, szukałem go naprawdę długo, w końcu go znalazłem. Ostatnie sztuki tak naprawdę, a o czym mowa? Oczywiście o Blacku Spritz. Ale okej, Black Spritz, super, fajnie, ładnie. Co to jest Spritz? Z tego, co wyczytałem, Spritz to jest połączenie Prosecco, czyli wina, z wodą sodową. I jeszcze jakiś tam innych pierdół. Nie powiem, że pierdół, ale to jest po prostu drink na bazie Prosecco czy innych tam win, alkoholi, ale z dodaną właśnie wodą sodową. Kurde, powiem szczerze, nie wiem, czego tu się spodziewać i jak mówiłem wcześniej, że nie wiem nawet, jak to klasyfikować, to naprawdę mam już parę rankingów stworzonych, ale ten? Do czego mam to porównać? Chyba muszę też zrobić ranking, bo wiecie, kiedyś był Tigerek o smaku whisky z kolą, tutaj mamy inspirowany winem musującym. No dobra, szpric to może nie jest tak bardzo wino musujące, ale jak to sklasyfikować? No po prostu wydaje mi się, że zrobić taką tabelę i jak na razie, kurde, tego Blacka, tamtego Tigera z whisky, o Jezu, ja nie pamiętam już bardzo co ten, ale miał bardzo fajny smak, chyba tylko tyle mogę to <laughs> powiedzieć. Okej, wystarczy tego, sprawdźmy jego wartości. No bo cóż, mamy tutaj Blacka Spritz inspirowanego winem musującym, czy jakby jeszcze na to inaczej nie patrzeć, koktajlem z wodą sodową i prosecco.
Mamy 21 kilokalorii, 4,8 grama węglowodanów, w tym cukru 4,8 na 100 ml, czyli...
6 hours later.
Okej, trochę to zajęło, ale mamy to. No, standardowo na 250 ml napoju dostajecie 80 mg kofeiny, ale w przypadku tym macie 52,5 kilokalorii na puszkę i 12 gram cukru. No trochę karkołomnie to musiałem wyliczać i tak dalej, ale jak to się pozna, to potem się bardzo łatwo wylicza to wszystko. Dobra. Mamy wszystkie najpotrzebniejsze informacje, to teraz przyszła pora, żeby go spróbować. Tak więc cóż, ciekawe, czy będzie naprawdę smakował jak wino musujące. O mamo! Skądś kojarzę ten zapach, ale to trochę daje winem musującym, ale to mi pachnie takimi landrynkami? Pomarańczą? No nie mówcie, no kurde, ja tu czuję pomarańcze. Landrynki pomarańczowe, to już nawet nie są tiktaki. No, wymieszane właśnie z takim winem musującym, ale... Ej. Prawdopodobnie wino musujące, <laughs> o, bardzo dawno na studniówce próbowałem. Kurde, no <laughs> mówiłem już kiedyś, że nasza studniówka była jedną z lepszych. I tam było też wino musujące, ale co do koloru... Ale czerwień, o kurde, pokazać mi skład. Czerwień alura. <laughs> Nic innego nie da ci takiej mocnej czerwieni jak ten barwnik. Oczywiście jest w śladowych ilościach, więc dlatego no nie zrobi ci większej krzywdy, ale... <laughs> No taką czerwień to chyba tylko ten barwnik może dawać. Ale czekajcie.
No pomarańcza wymieszana z tym, z winem musującym. To jest mój ostateczny werdykt, jeżeli chodzi o zapach tego Blacka, a jeżeli chodzi o smak, ale to będzie dziwne, bo ostatnim razem jak coś takiego pachniało, a to był oczywiście Monster Reserve, ale wtedy on nie miał tego zapachu wina musującego. On miał po prostu tik-takowy zapach pomarańczowy, a tu jest bardziej landrynkowy, a to jest jednak różnica. Ale zobaczmy, jak to smakuje. O ja pierdzielę! Ja tu się czuję, jakbym pił wino musujące, tylko bez procentów. O kurde, a i jeszcze rozwodnione. No to ty, to odpowiada jak cholera wszystkiemu. Czego wyczytałem. Troszeczkę też daje takim tonikiem. Ale to wiadomo, to jest szpric. Piłem ostatnio też Schweppesa Spritz i jest bardzo podobny do tego. Wow! I ja nie mam się do czego przyczepić. To jest naprawdę smak Prosecco. Wymieszanego z wodą, czyli po prostu rozwodnionego. I jeszcze, czy tam czuję jakąś pomarańczę? O, teraz mogę powąchać tego. Nie, nadal daję taką pomarańczą, ale tu pomarańczy nie ten. Nie czuję, ja tu wino musujące. Teraz się zastanawiam, czy szpric i szprycer to jest jedno i to samo. Ale jak sprawdzałem to w Google, to jak wpisałem i to, i to, to wyskoczyło jedno i to samo. Więc prawdopodobnie to jest jedno i to samo. Ale wow! Aż mi zabrakło słów. No, to zostawia też taką goryczkę lekką, jakbyście wypili wino musujące. To jest najbardziej oryginalny smak wina musującego, nie będąc... No aż mi zabrakło słów. Naprawdę. Aż mi się plączą te. To jest najbardziej oryginalny smak wina musującego, jaki możecie znaleźć w energetykach. I chyba jak na razie jedyny. Black tu się spisał i to naprawdę mocno.
Oddał. Kurde, ten Black oddał. W sensie nie piłbym go tak na co dzień, bo jednak znudziłby mi się. To byłby taki okazjonalny, jak na przykład by ja piję Monstera Ultra, oczywiście białego, okazjonalnie, tak tego Blacka też bym brał okazjonalnie. No tak samo jak na przykład Blacka Sex, jak na przykład... O Jezu, co ja bym jeszcze tak okazjonalnie pił? Monstera Mule, ale Mule to już jest bodajże temat zamknięty. Jak właśnie na przykład tego Ghosta Sour Watermelon z Warheads i różne inne naturalne energole. Ja naprawdę go mogę polecić. Oczywiście, jeżeli nie jesteście zaznajomieni z tematyką właśnie win musujących i tak dalej, bądź nie jesteście niepełnoletni, możecie tego nie docenić. Ja naprawdę doceniam. Według mnie to jest jeden z naprawdę dobrze odwzorowanych smaków, jeżeli chodzi o energole. No i tego Tigerka jednak bije na łeb i na szyję. No i cóż, to by było na tyle. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony. Nie mogę się doczekać kolejnych energetyków, a jest ich jeszcze całkiem sporo, tak więc ja już nie przedłużam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Jeżeli znajdziecie jeszcze Blacka Spritz, spróbujcie i napiszcie swoją opinię. Ja naprawdę docenię to, bo ja naprawdę docenię to tak, jak doceniłem tego Blacka. Tak więc do następnego razu.